Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was w tak bardzo deszczowym okresie ostatnich dni. Czy u Was też tak pada ciągle? Po prostu cały czas mam wrażenie, że jest ciemno, szaro i w ogóle to, co się w energiach ostatnio dzieje, te zawirowania, te wyłażące gdzieś sprawy po prostu zewsząd, jakieś niedokończone tutaj sprawy, jakieś, nie wiem, retrogradacje, czy nie wiem, co to tam się dzieje, ale po prostu Saigon i to nie tylko u mnie, ale też u moich klientów. No ale wracając do rzeczy, po tym krótkim przywitaniu Was, chciałabym Wam opowiedzieć, co to jest empatia i dlaczego ja uważam, na podstawie sesji, które prowadzę, że jest to nauka emocji innych, którą rozpoczynamy przeważnie, bo teraz będę mówiła na pewno nie o wszystkich z Was, ale o większości, w dzieciństwie, w domu, w którym nie jesteśmy do końca kochani, nie jesteśmy do końca doceniani, czujemy się często niepotrzebni, zagubieni. Bardzo często są to rodziny wielodzietne, bardzo często są to samotnie wychowujące matki, ojciec alkoholik albo rodzice po rozstaniach. I takie dziecko uczy się najszybciej empatii, najszybciej odbierania, przekazywania emocji, odczytywania tych emocji z innych. I tym oto sposobem bardzo szybko, jeżeli nieumiejętnie te energie zostaną w nas rozpoznane i przekierowane, bardzo często takie osoby popadają i zostają nazywane wysoko wrażliwymi, bo one po prostu już na te emocje są tak bardzo przewrażliwione, że zaczynają odczuwać je aż za bardzo. Ale skąd to się wzięło? Gdzie tu jest w ogóle źródło tego wszystkiego? A no właśnie. Teraz wyobraźmy sobie taką sytuację. Ja lubię sobie porównywać i przytaczać różnego typu anegdoty z moich sesji, ale też z różnych okoliczności życia. Wyobraźcie sobie sytuację, że jesteście dzieckiem, ojciec jest alkoholikiem, a matka ma jeszcze kilkoro dzieci dodatkowych oprócz Was. Może jesteście najstarsi, może jesteście środkowi, nie jest to istotne.
I nauczyliście się, że jeżeli dobrze odczytacie emocje ojca, dobrze odczytacie emocje matki, to coś na tym zyskacie. I ja tutaj nawet nie mówię o tym, że zyskacie nie wiadomo co, jakieś prezenty, nagrody. Nie. Tutaj się toczy wojna. Po pierwsze o uwagę rodzica, uwagę ojca, uwagę matki. I czasami jest to zupełnie obojętne, czy to jest pozytywne, czy to jest negatywne. Dlatego, że dusza bardzo często pragnie tylko uwagi, pragnie być zauważona. To bardzo, bardzo często tyczy się ostatnich dzieci albo środkowych. One chcą być zauważone. One chcą się przycisnąć wśród rodzeństwa i wyjść na piedestał. Albo uwagi ojca. Tego, który jest zamroczony używkami, przychodzi do domu, nie wie, co ma zrobić ze sobą, szuka jakiejś zaczepki i tak dalej. To jest znajomy obraz. Każdy, który to ogląda, na pewno to gdzieś tam potrafi sobie wyobrazić. No i co robi takie dziecko? No takie dziecko staje się perfekcyjnym w odczytywaniu emocji. Ono po jednym ruchu, po jednej mimice jest w stanie odczytać czyjeś emocje, bo ono wie, że skorzysta na tym. Czy to pozytywnie, że zostanie pochwalony, czy też zdoła uniknąć jakiejś sytuacji, która może mu zagrażać. Tak jak unikał w domu, kiedy musiał się schować, bo rodzice byli nie w humorze, kiedy musiał udawać, że jest niewidoczny. Idąc dalej przez życie, takie dziecko uczy się również rozpoznawania emocji w szkole. Kiedyś szkoły były bardzo rygorystyczne, bardzo ostre. Nauczycielki nie były takie przychylne jak teraz, bardzo często. I również tutaj kolejna nauka odczytywania emocji, tak? Co myśli nauczyciel? Czy postawi mi ocenę? Jaką ocenę mi postawi? Co zrobić, aby dostać lepszą tą ocenę? Co zrobić, aby przymilić się kolegom, koleżankom, aby zdobyć ich zaufanie? Kolejna lekcja, praca. Wchodzimy w środowisko obcych ludzi zupełnie. Szefa. Czasem trafimy na bardzo dobrego szefa, ale nie oszukujmy się.
Bardzo często trafiamy na bardzo ostrych szefów. Dlaczego? No właśnie dlatego, że my jesteśmy nauczeni, że osoba, która stoi nad nami, rodzic, nauczyciel, szef, jeżeli mieliśmy ostrych rodziców, przy których musieliśmy zapracować na uwagę, przy których musieliśmy nauczyć się odczytywać te emocje, no to kompatybilnie będziemy przyciągać również takich nauczycieli, takich pracodawców, takich znajomych, u których będziemy musieli zasłużyć na to, aby być widocznym. I tak to rozwija nam te zdolności empatyczne jeszcze, jeszcze bardziej. Jeżeli się nie zatrzymamy w którymś momencie, nie postawimy granicy i nie postawimy na siebie, to ta lekcja wymyka się spod kontroli i przerasta się w osobę wysoko wrażliwą. W osobę, która będzie płakała, bo ktoś na nią krzywo popatrzył. W osobę, która będzie się źle czuła w towarzystwie innych ludzi, bo będzie tak mocno i głęboko odbierać ich emocje, że te emocje zaczną ją przytłaczać. Nie będzie umiała się w tym odnaleźć. Ale jeżeli zahamujemy to, jeżeli się zatrzymamy, zauważymy to, przetransformujemy to i damy sobie to zrozumienie, dlaczego teraz mogę myśleć inaczej. Da nam to duże ukojenie. Natomiast jeżeli chcielibyśmy pracować jako jasnowidz, chcielibyśmy odczytywać na przykład energię kronik Akaszy, ogólnie pracować z energią, to jest to bardzo, bardzo przydatne i bardzo dużo takich osób właśnie pracuje z ludźmi w energiach. Czy to czytają karty, czy to pracują jako jasnowidze, czy robią jakieś sesje energetyczne, ustawienia hellingerowskie, kody emocji, cokolwiek. Dlatego, że tutaj bardzo mają dużą łatwość w odczytywaniu tych emocji, tak? Czyli pozyskują z energii otoczenia emocje innych. I tutaj też trzeba bardzo uważać, bo takie osoby, jeżeli nie mają takiej wiedzy odpowiedniej, mogą również ściągać te emocje z innych na siebie. Po czym to zauważyć? A potem, że wchodzimy do jakiegoś towarzystwa, mieliśmy super humor i nagle mamy zjazd energii. I nagle mamy jakieś dziwne myśli kotłujące się. Jakieś lęki nas zaczynają nagle przechodzić. To jest pierwszy znak, że właśnie przejęliśmy na klatę, na siebie jakieś energie, emocje od innych. I uznajemy je za swoje, a nie powinniśmy tego robić.
Jeżeli takie coś zauważycie, od razu skoncentrujcie się, oglądnijcie się dookoła siebie, od kogo to jest. I powiedzcie tak sami do siebie, to nie jest moje, ja tego nie przyjmuję, bo to nie jest moje. Empatia to jest jedna z takich życiowych głównych lekcji, po które tutaj schodzimy, nauka empatii. Tak? To nie jest tylko ciężkie dzieciństwo, to jest również nauka opieki nad zwierzętami, nauka opieki nad osobami starszymi. Nie bardzo empatyczne osoby bardzo, bardzo często pracują również z ludźmi starszymi jako opiekunki, albo pracują z dziećmi jako opiekunki, albo bardzo często są wolontariuszami. Dla nich staje się naturalne ta pomoc innym, to odczytywanie ich energii. Jeżeli to się łączy jeszcze z wrażliwością serca, jeżeli mamy otwarte serce, to bardzo często wychodzimy z tym do ludźmi. Próbujemy im pomagać, próbujemy pomagać również zwierzętom. Natomiast jeżeli mamy zablokowane serce i nie wiemy, co się z nami dzieje, możemy popadać w szaleństwa, możemy popadać w depresję, tak? Z samego niezrozumienia sytuacji po prostu. Tutaj na Ziemi lekcje są bardzo ciężkie. To jest planeta 3D, ciężkich energii, materii. Przychodzimy tutaj pracować z materią i łączyć ją z energią. Dlatego to wszystko tak boli, dlatego te emocje, które nam towarzyszą przy tej empatii, przechodząc przez nasze ciała, powodując łzy, powodując cierpienie, powodując różnego rodzaju dolegliwości, które my nazywamy jakimiś psychicznymi, to wszystko to jest to właśnie. To wszystko to jest to. Jeżeli sobie to uzmysłowimy, to już w jakimś stopniu to z nas schodzi. Uzdrawiamy się sami tak naprawdę. Tym zrozumieniem tego wszystkiego, bo po co tutaj schodzimy? Po to, aby doświadczać tego wszystkiego. Po to, żeby poprzez te doświadczenia określić, kim w ogóle jesteśmy, jacy my jesteśmy. Jacy my jesteśmy w różnego rodzaju doświadczeniach, po które przychodzimy. Nakierunkowujemy się trochę również na kolejne wcielenia, które będziemy mieli. Pamiętajmy, że wpływ na nas mają poprzednie wcielenia, obecne, ale również kierunek, w jakim zmierzamy, wytorowuje nam również drogę naszej duszy na następne wcielenia.
Nie tylko na te. To nie jest tak, jak my myślimy, że to się teraz kończy, przejdziemy sobie wyżej i tam sobie zostaniemy. Nie. Dusza kreuje już na nowe doświadczenia w przyszłości. I tak może się to zmieniać, może się to albo zharmonizować, albo wręcz przeciwnie. Ale pamiętajmy, że wszystko wszędzie dzieje się naraz. Tak to wygląda w energii. Więc my zmieniając coś tutaj, zmieniamy również nasz tor do przodu. Możemy kreować do przodu, możemy zmieniać do tyłu, możemy sobie siedzieć w tu i teraz, to wszystko jest ok. To nic nie jest błędem, absolutnie. Bo jeżeli stoimy w miejscu nawet, to się cofamy, bo wszystko idzie do przodu. Jeżeli wychodzimy do przodu, torujemy sobie drogę, w którą idziemy teraz. Ja wiem, że to wszystko może brzmieć bardzo skomplikowanie, ale jeżeli interesują Cię te tematy, interesuje Cię samorozwój, interesuje Cię temat energii, duchowości i zmiany siebie, to zapraszam Cię serdecznie na odczyt Kronik Akaszy, mentoringi oraz na kursy, które prowadzę. Bardzo się cieszę, że również panowie dołączają do tych kursów, do tych mentoringów, bo bardzo długi okres miałam same panie, ale od jakiegoś czasu przychodzą również panowie, co mnie niezmiernie cieszy. Jak to mówią, bo do tanga trzeba dwojga, nie tylko jednej płci. Ale też panów też zachęcamy do rozwoju. Często panowie lubią sobie sami tutaj rozpatrywać wszystko, ale myślę, że raz na jakiś czas taka sesja, która daje kopa do przodu, która pokazuje, co się dzieje od góry, da im bardzo dużo do myślenia. <laughs> Zapraszam serdecznie. Gdzie się zapisywać? Facebook Likayara Klucz do Podświadomości albo na maila, którego macie tutaj pod postem, kluczdoduszy@gmail.com. Do zobaczenia!